Jemy pączek z jemem? Jemy pączka! Yeah! Co to za dźwięk? Zakładamy, że to krzyki przerażonych dzieci torturowanych przez potwory. Ktoś przeszedł przez portal zobaczyć, co się dzieje w innym wymiarze? Nie! Nie, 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 nie! To jest zbyt straszne! Z tego czegoś dochodzi naprawdę dużo krzyków. Co nie? Znowu je słychać. Brrr! <doors> wow! <mówi> Nigdy jeszcze nie walczyłam na pączki! Piper! Ten twój śmiech jest zaraźliwy! To jest Kevin! Cieszę się! Cham was wszystkich, przyjaciele na zawsze. Uh, uh, uh. Słyszysz to? Musimy ich uratować. Ta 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 ta. Biegnij idź! Idź tam. Że co? Słyszałeś uczonego? Tylko jedna osoba może przejść przez portal. Nie mówiłem tego. Może i nie. Wchodzimy, nakopiemy potworowi, łapiemy dzieciaki i spadamy. Brzmi nieźle. Nie! Bierz dzieciaki! Przytulić was? Wzdychaj, krwiożercza bestio! Szybko, szybko, uciekaj stąd! Uciekaj! Wyciągnijcie stąd! Nie! Idziemy, tyńko, Gęstwo! Dziewczyny, uciekajcie szybciej! Nie! To jest tylko z Bączków! Oszczędź mi kłamstw, ty kreaturo! Lecz, potworze! Daj mi wyjaśnić! Kazałem ci leżeć! Kapitanie, idziemy. Czekaj. Na co? Musimy zamknąć portal na stałe. Jak to zrobimy? Tym czymś. Rany. Sejsmiczny ładunek wybuchowy. Dobra, tylko szybko. Pozwól mi to wszystko wyjaśnić. Milcz, Demonie! A! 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 Brawo! Dzięki! Co to za ciecz? A, jakiś międzywymiarowy ślub. Kapitanie! Niebezpieczny! Nie musisz dziękować. Dziękować? Ten potwór był miły! Na imię miał Kevin. Był samotny i szukał przyjaciół. Tak, mogliśmy wyjść w każdej chwili. Ale chcieliśmy zostać. O to jest nowa informacja, ej, ty na ile ustawiłeś zegar w tym ładunku? A... A... Nie, nie, nie. Czana z betonu. Nie ma za co? Bez całego Halloween. Czy może ktoś widział barbarę? Ej, hey, Kevin. Barbara? Wciąż tu jesteś. Byłem w cukierkowej łazience, a gdzie są wszyscy? O, mam przyjaciela.